Siedzieliśmy sobie z Dawidem i jedliśmy obiadek, kiedy miałem branie. Swinger opadł natychmiast, bez żadnego tam powolnego opadu, tylko od razu do samego dna. Podleciałem do kija, wziąłem kij do ręki, od razu poczułem, że nic nie ma. Zacząłem zwijać tak szybko, jak tylko potrafiłem. Ciężarek od samego początku nie był przeze mnie wyczuwalny. Kulka zdjęta. No nie wiem. Jakbym miał obstawiać, no to chyba jakiś amur. A ty co myślisz?
Nie mam pojęcia.
Oczywiście fajnie sobie tak dopisywać teorię, nie? <laughs> Równie dobrze to mógł być, nie wiem, lin. Linolog. Zobaczcie na to drzewo. Tu są dwa korzenie. One się łączą. Później się rozdzielają. Później się znowu łączą. Później się znowu rozdzielają. I na końcu jeszcze gałąź wrasta z powrotem jedna w drugi. Heh. Ale cud natury. Taki zestaw. Slip D na plecionce. Tutaj jest otulina do obciążenia. I waftersik. Hak numer 6. Może ten hak jest troszkę za mały, jak na amura. Ale nie na amura się tutaj nastawiam. Aczkolwiek jakby się chwycił, to bym nie miał nic przeciwko. Wywiezione? Wywiezione. Teraz czekamy na wzienę. Jak to mówi Achim. Dajesz młodzieży. Dajesz.
O kurwa, nie wierzę, nie? Wierzę, ja się popłaczę pewnie, kurwa.
Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Łatwo.
Działaj, działaj. Ładnie. Pięknie.
Ale idzie, patrz, kurwa.
No. Stań sobie tutaj do prawej i go do lewej ciągnij. Zuch.
Dam mu chyba trochę, co? Bo...
Dawaj, dawaj.
Ale zajebiście widać, stary. Ja kurwa nie wiem, kiedy karpia w niej holowałem.
Staraj się nisko szczytówkę.
Niżej?
Tak, żeby, bo on będzie, chociaż widzę, że odbija, żeby, bo on będzie zaraz do mojego zestawu szedł, nie? Ale no, nie siłuj się z nim, nie?
Nie, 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 nie.
Dobra, przekroczył zestaw. Ale przeszedł górą. Dawaj go, staraj się go ciągnąć w tej strony, ja go stamtąd spłoszę. Odbija?
Jest już tutaj bliżej, wiesz, ale...
Gdzie on jest, w ogóle nie widzę.
Tutaj blisko pod nogami już prawie, wiesz? Ale idzie w twoją, idzie, idzie. Dobrze, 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 dobrze. Ale kurwa, silna ryba.
Dobrze. Ja tutaj mam za zadanie płoszyć ją.
Daj jeszcze troszkę do dołu, bo przy...
Czekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie, bo on jeszcze będzie tutaj wojował. Jak coś, to sobie będziesz przekładał.
Przemku.
Czekaj, bo znowu gdzieś to drzewo widzę.
No, chyba jesteśmy blisko podbierania. Jest!
Jest!
Brawo!
W końcu!
Zuch!
Uhu.
Pięknie. No to ładnie. Kto by się spodziewał? Nie wiem, którą mamy godzinę, ale jest jeszcze jasno.
Godzina 14 jakoś będzie. 14.
Nawojował skurczybyk. No ale dobrze. Dobrze, dobrze. Jest ryba. Zobaczmy tę radość.
Niesamowita radość po takiej przerwie. Naprawdę przyjemnie w końcu poczuć karpia na kiju. Trzeba zobaczyć zaraz, co to tam.
Niech on sobie tam odpocznie, my sobie przygotujemy wszystko. Już stamtąd raczej nie ucieknie. Pięknie. Siema albo się nie ma. No kto by się spodziewał tak szybkiego brania? Zobaczcie. 7-kilogramowy karp
Szybciutko.
u Dawida. Niesforny, dał nam popalić. Znaczy dał jemu popalić. Ganiałem z patykiem, żeby go przegonić spod tych zwalonych drzew. No i się udało. Zobaczcie, jaki nieskazitelny. Chociaż ma takie szramy po jednej i po drugiej stronie. Najwyraźniej potarle, tak obstawiam. Piękny, 7-kilogramowy z PZW. Zuch, zuch, siema!
Siema. <laughs> Dziękuję za pomoc z tymi patykami.
Dobra, teraz robimy foty.
Idę albo nie idę.
Nie idę.
Wszystkie kary nam
Trzy garnitury mam. Nie wiem, w którym idę.
kochanemu Przemusiowi.
Dobra, a idę. Kawusie.
Ja pierdzielę, co tu się wyprawia w ogóle? Jaki przystojny pan, o taki łysy jak ja. Haha. Ja pierdzielę. Cheers. Sprawca tego zamieszania. Jakiego... You're fucking... Oh my god. Fucking Essex, mate. Truly Essex. Carp angler. Cheers.
Na szybki wypad.
Pięknie, pięknie. No nie dawaj mu tak za bardzo odejść, bo żeby ci z powrotem w kołki nie wszedł, nie?
Serce stanęło. U kurwa.
No chyba to jest właśnie taki dzień konia, stary. No i teraz już go masz.
A to dziwnie zapięte, czy nie? No dobra.
Spokojnie, on jeszcze chyba odjedzie. Nie.
Get in! Dobry.
Czasami.
No siema albo się nie ma. Musiałem jeszcze jedno ujęcie dograć. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Dawid dzisiaj rozbił bank. Druga ryba. Druga wędka zagrała.
Brat bliźniak tego pierwszego.
Tak, dokładnie taki sam, 7 kilo, ale trzeba przyznać, że jak na PZW wynik znakomity. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Brawo!
Robimy fotę i wypuszczamy. Jak tam noga?
Druga para skarpet.
Masz więcej skarpet?
Mam jeszcze jedną parę.
O, całe szczęście. Czy ktoś mi uwierzy? <laughs> We meet again. Tym razem pod osłoną dnia, a nie nocy. Idę do ciebie, już idę. Już jestem. Stęskniłeś się strasznie? Dawnośmy się nie widzieli, nie? Jakieś 2 tygodnie? Albo coś takiego? Albo lepiej troszkę. Ale serce moje się raduje, jak cię zobaczyłem. Dlatego, że nie miałem ładnych zdjęć. Teraz się poprawię. Jest jasno. Wtedy robiłem je w popłochu i w pośpiechu. Siema albo się nie ma. Któż by się spodziewał, że w tak krótkim czasie złowię drugi raz tego samego karpia, co ostatnio. Tym razem nieco lżejsza waga, bo w końcu jak ustaliliśmy 16?
16,5, 16,4.
16,5. Ostatnim razem było 17 równo. No ale nie zmienia to faktu, że karp wygląda na znacznie większego. Sami ocencie.
Jest wygięty jak był nadal. Prawdopodobnie w momencie, kiedy był tu wpuszczany, niestety coś mu się przytrafiło. Nie ma żadnych śladów walki, że jakiś sum mógłby go dopaść, także no po prostu jest inny, wyjątkowy, ale ogromny. Przypomina mi swoim rozmiarem Moby Dicka, który też jest taki nieporęczny w trzymaniu. A, już mam całe mokre kolana przez ciebie, ale warto było się z tobą znowu spotkać. Siema albo się nie ma. Kto by się spodziewał? No ja się nie spodziewałem. Dobra, jest jeszcze 2 godziny czasu, zanim będziemy się zaczynali zbierać. Miała być szybka nocka i nic się w tej kwestii nie zmieniło, ale jeszcze na te 2 godziny chciałem wywieźć zestaw. No tylko, że właśnie jest dylemat, bo nikt z nas nie pamięta, co miałem na tym włosie, także no będę musiał coś wykombinować. A zestaw, który poskutkował, to kurwszank na takim klasycznym samozacinaku. O cholera, tego nie przewidziałem. Musimy sobie jakoś radzić, dlatego że mamy tutaj takie stanowisko, jakie mamy. Nie jesteśmy w stanie wypłynąć z tej trawy, no ale ogarniamy. Ledwie co widzę miejsce, gdzie mam wywozić, taka mgła. A nie jest to daleko. Ale niestety przez drzewa nie jesteśmy w stanie tutaj zarzucać. Nawet jakbyśmy chcieli. Większość z nas niestety nie używa slingów zgodnie z ich przeznaczeniem. Dlatego że skrót Nazwy. Teraz nie pamiętam, chyba STRS, coś takiego. To jest Short Time Retaining Sling. Czyli sling służący do tego, żeby ryba odzyskała siły po holu czy po sesji. I w tym momencie, dlatego że w ciągu krótkiego, jakby nie patrzeć czasu, 2 tygodni czy tam 3, złowiłem drugi raz tego samego karpia, zdecydowałem się go definitywnie wsadzić do slinga, żeby odpoczął. W tym momencie powinien odpłynąć bez najmniejszego zastanowienia. Jak ze słoika, kurwa, jak nurki takie. <laughs> Denaturat. Bimberek. Siema albo się nie ma. Kończymy naszą zasiadkę wynikiem 3 ryb przy 4 braniach. 2 siódemki u Dawida i jedno 16,5 już teraz u mnie. Drugi raz w ciągu 2 tygodni. Jak się cieszę, że mogłem w końcu zrobić mu właściwe fotki, a nie takie ciemne, niewyraźne. Nie podobały mi się tamte. Cóż, czas wracać do domu. Nie wiem, kiedy będzie następny raz mój na PZW, aczkolwiek na pewno następna woda znowu będzie w moim rejonie. Także subskrybujcie i piszcie w komentarzach, czy się cieszycie, że PZW wjeżdża na dłuższy czas. Siema albo się nie ma.